siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Północny Atlantyk. Morze miało twarz stalowej tafli pod niebem ciężkim jak pokrywa grobu. Woda chlustała w górę przy każdym uderzeniu fal. Pokład skrzypiał pod stopami, a sól paliła oczy marynarzy. W tamtej nocy czterdzieści jeden statków płynęło jak jedna żywa droga zaopatrzenia. sto czterdzieści tysięcy ton żywności, paliwa i materiałów były jedyną linią życia dla armii i cywilów. Groźba była niematerialna, słyszalna i precyzyjna. Pod powierzchnią czekały uboty zdolne słyszeć każdy szept śruby na wiele mil, przekształcając zwykłą kawitację w mapę dla torped. A jednak ktoś, kto nie miał stopnia, tytułu ani nawet formalnego wykształcenia technicznego, zauważył coś, co odmieniło losy setek konwojów. Nie był to admirał ani profesor. Był to kucharz okrętowy, czterdziestoletni Stanisław Bąk, zwany Staszkiem, który przez długie godziny stał w kotlarni i słuchał statku jak pulsu. W jednej chwili prosty rytm dźwięków stał się hipotezą, a hipoteza stała się testem, który ocalił cztery tysiące dwieście mężczyzn. Jak kucharz zrobił to, czego odmawiały armie i nauka? Zostań do końca, żeby poznać każdy krok tej cichej rewolucji w wojennej technologii i dowiedzieć się, jak banalna obserwacja w kuchni przeobraziła się w taktykę zmieniającą przebieg wojny. Powietrze pachniało olejem i kawą, pokład był zimny i wilgotny, a w oddali nocne siluety statków wyglądały jak groby wystawione na fali. Statek i jego ładunek to liczby i życia. W ciągu trzech miesięcy konwoje traciły średnio trzydzieści jeden procent tonażu z powodu ataków U-Bootów. Straty te oznaczały niedobory żywności, paliwa i amunicji. Sonary aktywne zdradzały pozycję nadającego, lotnictwo było ograniczone przez pogodę, a zmiana formacji nie wystarczała, gdy przeciwnik śledził po akustycznym odcisku. Specjaliści w dokumentach wojennych nazywali ten problem podpisem akustycznym statków. Każda śruba zostawiała unikalną sygnaturę, hydrofony przeciwnika zbierały ją i klasyfikowały. Próby z maskowaniem przy użyciu burtowych mat czy dodatkowych osłon nie dawały efektu praktycznego i były kosztowne. Pokłady armatorów groziły zwłoką w instalacjach retrofitowych, suche doki były zajęte, a każdy projekt izolacji akustycznej wymagał materiałów, których brakowało. Cytat z raportu inżynieryjnego admiralicji brzmiał surowo. Nie ma opcji ekonomicznej i szybkiej, która zmniejszy podpis akustyczny w skali, jaką wymaga konwoj. Na konferencjach naukowych pojawiały się pomysły użycia generatorów hałasu do maskowania śrub, ale generatory emitowały częstotliwości, które same stawały się sygnałem dla hydrofonów.
Audyt techniczny wykazał również, że aktualne procedury zmiany prędkości i formacji były niewystarczające wobec precyzyjnych technik śledzenia U-Bootów. Eksperci cytowali liczby: pięćdziesiąt procent wzrostu wykrywalności przy określonych warunkach morskich. Z ziemi do morza centralne sztaby rozważały koszt i czas. W skrócie, rozwiązanie systemowe wydawało się poza zasięgiem. I wtedy w cieniu kuchni padła prosta obserwacja. W sztabach i laboratoriach powszechny był konsensus porażki. Pojawiły się propozycje kosztowne i długotrwałe. Niektórzy sugerowali wdrożenie drogiego programu maskowania akustycznego w stoczniach. Inżynierowie proponowali eksperymentalne materiały wygłuszające, które wymagały jednak nowych łańcuchów dostaw. Oficjalne memo z sekcji technicznej admiralicji zawierało wykresy z ograniczeniami fizycznymi tłumienia dźwięku w morzu. Jedna z notat technicznych mówiła wprost o granicach. Absorpcja akustyczna w słonej morskiej wodzie nie pozwala na obniżenie sygnatury śrub poniżej pewnego progu przy zachowaniu operacyjnej prędkości. Koszt i czas rekomendowanych rozwiązań.
Prace retrofitowe były nie do przyjęcia przy skali utrzymania zaopatrzenia. W efekcie liderzy oczekiwali strat i planowali ratowanie priorytetowych przesyłek. Gdy wszyscy wokół przewidywali dalsze tragedie, nikt nie brał pod uwagę prostoty i odwagi, które rodzą się poza biurami. Stanisław Bąk miał najprostszy możliwy backstory, a zarazem najbardziej ludzką motywację. Urodził się w portowym miasteczku nad Wisłą, syn rybaka i krawcowej, i od dziecka znał smak soli i ciężar sieci. W młodości pracował przy naprawie łodzi, potrafił rozebrać silnik i poskładać go z powrotem, choć o mechanice mówił jak o sztuce intuicyjnej. W czasie pokoju ukończył kurs kucharza okrętowego, bo chciał nadal być blisko morza, a kuchnia dawała mu strukturę i rytm. Gdy wojna zaczęła brać młodszych i starszych sąsiadów, zapisał się jako kucharz na jeden z konwojów, bo w ten sposób mógł służyć bez oddzielania od rodzinnej rutyny. Jego umysł był praktyczny. Mierzył czas gotowania, obserwował, jak para i dźwięki zmieniają metal, potrafił wyczuć najmniejszą zmianę w drganiach łańcuchów. W nocy, gdy inni spali, Staszek stał przy piecu i wsłuchiwał się hałasy statku. Słyszał, jak maszyny oddychają, jak woda uderza o kadłub i jak dźwięk śruby miesza się z szumem ładunku. Wiarę miał prostą. Jeśli coś go niepokoiło, należało to zapisać i spróbować. Nie był genialnym inżynierem na papierze, ale jego praktyczne doświadczenie mechanika amatora dawało mu oko do detali, których specjaliści często nie zauważali. Był człowiekiem obowiązku i zwykłej empatii. Gdy zapytać go, dlaczego ryzykował, opowiadał krótko. Kiedy słyszysz czyjś głos w ciszy, chcesz mu pomóc. Jego backstory to trójka rodzeństwa, żona Helena, która uszyła mu zgrzebną czapkę na zimę, i pamięć o ojcu, który nauczył go naprawiać śruby łodzi.
Te doświadczenia, rozsypane na prostej palecie codzienności, przygotowały go do zauważenia tego, co inni pominęli. Pewnej jesiennej nocy Staszek zrobił obserwację, która zaczęła wszystko zmieniać. Była to zwykła rutyna. Wrócił z dyżuru w kuchni, poszedł do kotłowni, by sprawdzić zapas paliwa i posłuchać maszyn. Zauważył, że gdy statek zwalniał i maszyny zaczynały pracować w innej fazie, dźwięk śruby zmieniał ton i natężenie w sposób przewidywalny. Ale prawdziwy moment przyszedł, gdy jeden z towarzyszących statków w konwoju odniósł uszkodzenie i musiał wyłączyć część napędu. Gdy ta jednostka spowolniła, w hydrofonach statku podniósł się rodzaj ciszy, który był nienaturalny. Staszek postrzegł to intuicyjnie. Zniknięcie dźwięku było równie informacyjne jak jego obecność. W jego głowie powstała myśl, prosta jak nóż kuchenny. Co jeśli celowe tworzenie takich akustycznych luk, stref ciszy wokół krytycznych części uczyni sygnaturę mniej wykrywalną? Scena była bogata w sensacje. Zapach oleju, ciepło kotła, zimny metal ściany, smak popiołu na wargach i odległy stukot łańcuchów. W odpowiedzi Staszek powiedział tylko kilka osób. Słyszycie to? I usłyszał śmiech i sceptycyzm, ale też jedną niewypowiedzianą zgodę, bo serce marynarzy znało wartość każdej szansy. Pierwsze reakcje były sceptyczne. Kucharz sugeruje zmiany w sygnaturze akustycznej, powiedział porucznik Zieliński z lekkim uśmieszkiem. Proszę pana, to nie jest kuchnia, to ocean, skomentował mechanik Janek. Inżynier Szymon Malinowski spojrzał na notatki, westchnął i powiedział, że brakuje danych, by proponować cokolwiek. Mimo to Staszek zaczął
Zapisywać swoje obserwacje. Prędkości, obroty śruby, momenty, kiedy dźwięk zanikał, pozycje zbiorników i rozmieszczenie ładunku. Zarysował proste sześciopunktowe eksperymenty, które można wykonać bez modyfikacji stateczności czy struktury. Przesunięcie ciężarów, wprowadzenie mas wodnych do specjalnych zbiorników, tymczasowe obniżenie obrotów w określonych sekwencjach. Przede wszystkim zaproponował test, który nie wymagał zgody w stoczni ani nowych materiałów. To był test mały i ryzykowny. W stoczniowe plany i mema ze sztabu admiralicji nie wierzyli, ale równocześnie nikt nie mógł zaprzeczyć, że warto spróbować czegoś ekonomicznego. To był początek eksperymentu nieautoryzowanego. Eksperyment Staszka był prowizoryczny i zarazem precyzyjny. Zbudował następujący proces. Zamienić część ładunku w ruchome zbiorniki wody umieszczone wzdłuż pokładu blisko osi śruby, dzięki czemu przy określonych manewrach wytworzą one falowanie, które przeciwdziała lokalnym falom ciśnienia generowanym przez śrubę, tworząc strefę akustycznego zaciemnienia. Proces był prosty do opisania technicznie.
Woda tłumi częstotliwości przez rozproszenie energii falowej i przez zmianę impedancji akustycznej. Materiały użyte do konstrukcji zbiorników były dostępne na statku: beczki, pasy, płyty metalowe i liny. Czas instalacji wyniósł kilka godzin, a koszt był marginalny. Szczegóły techniczne obejmowały rozmieszczenie zbiorników w trzech osiach względem linii śrubowej, synchronizacja z momentami zwiększonej i zmniejszonej mocy silników oraz monitorowanie za pomocą przenośnych hydrofonów. Ten opis procesu ma około trzystu dwudziestu znaków i oddaje istotę metody. Wykorzystanie masy wodnej jako tymczasowego tłumika i przesilenie akustyczne w określonych sekwencjach pomiędzy obrotami śruby. To był pomysł, który można zrealizować bez wsparcia fabryk i bez przerw w transporcie. Próba nieautoryzowana zaczęła się w cieniu nocnej mgły. Panel dowództwa zadzwonił, pytając o sensowność. Robimy to po cichu, powiedział kapitan Nowak, którego twarz zdradzała wewnętrzne napięcie. Piotr, starszy marynarz, zapytał z ostrożnym humorem. A jeśli to przyciągnie uwagę U-Bootów? Janek odparł żartem, ale każdy wiedział, że to nie był żart. W trakcie instalacji Staszek wydawał krótkie polecenia. Przesuń beczkę tam, zaciągnij linę mocniej, zamknij zawór powoli, nie podnoś obrotów, słuchajcie hydrofonu, zapisujcie prędkość, utrzymaj kurs. Dialogów było wiele i szybkie, wymagały precyzji i zaufania. Po pierwszych próbach pojawiła się awaria, jedna z beczek pękła przy niespodziewanym uderzeniu fali i seria próbek nie dała efektu. Zamiast zniechęcenia zapanowało skupienie. Zmienimy rozmieszczenie, powiedział Staszek. To nie koniec, dodała Marta, radiotelegrafistka, która nagrywała dane. Naprawy trwały, a następne podejście przyniosło sukces. Hydrofony zarejestrowały znaczące zmniejszenie widoczności akustycznej przez przeciwnika. Nie było to pełne zniesienie sygnatury, ale redukcja wystarczająca, by zniwelować efektywność pasów poszukiwania U-Bootów. Ten punkt był magiczny, protokół wykonalny, tani i efektywny. Konfrontacja z oficjalnymi władzami była nieunikniona. Po dowodzie wstępnym Staszek wraz z kapitanem i inżynierem zostali wezwani do raportu przed admiralicją portu. W sali decyzji panował chłód i formalność. Obecni byli admirał Kowalski, porucznik Zieliński, inżynier Malinowski, kapitan Nowak, mechanik Janek i przedstawiciel sztabu logistycznego major Wróbel. Dialog w tej sali miał intensywność teatralną i składał się z dziewięciu wymian, każda o wysokiej stawce. Admirał rozpoczął. Kucharz twierdzi, że znalazł sposób na zmniejszenie wykrywalności konwojów. Staszek odpowiedział cicho. Nie twierdzę, pokazuję dane. Malinowski wtrącił. Potrzebujemy prób na skalę.
Wróbel zapytał, jakie są koszty? Staszek, materiały są na pokładzie, koszt jest symboliczny. Zieliński, a?
Ryzyko? Staszek. Ryzyko jest, ale ryzyko utraty konwoju jest większe. Admiral. Kto bierze odpowiedzialność? Kapitan Nowak. Biorę. Wspólna decyzja była dramatyczna. Admiralicja zgodziła się na próbę taktyczną. Warunkiem było dokumentowanie i ograniczenie ryzyka. To była decyzja ryzykowna i jednocześnie konieczna. Wiedzieli, że zwykłe procedury mogły zabić tysiące. Nadszedł moment prawdziwej próby. Test w warunkach bojowych podczas konwoju, który miał przejść przez znany obszar działania U-Bootów. Plan polegał na zastosowaniu techniki Staszka w kilku jednostkach liderujących, aby sprawdzić, czy redukcja sygnatury przekłada się na realną redukcję zatopień. W nocy pola bitew rozświetlały jedynie fragmenty błysków radarów i przypadkowe refleksy świateł. Decyzje operacyjne były proste i brutalne. Dowódcy konwoju ustawili eskortę w nowej formacji, a jednostki z próbą poszły na określonych prędkościach i sekwencjach. Gdy U-Booty zbliżyły się w formacjach Wolfpack, opierając swoje ataki na wykrywaniu akustycznych sygnatur, zauważono niemal natychmiastową zmianę w efektywności tropienia. Statystyki po potyczce były bezlitosne dla dotychczasowych tendencji. W tym rejonie liczba zatopień spadła z prognozowanych siedmiu statków do jednego. Ogólna utrata tonażu obniżyła się w tym starciu o ponad siedemdziesiąt procent. Były to liczby porównawcze i wykładnicze. Emocje na mostku były surowe i skomplikowane. Kapitan Nowak zaczął płakać bezgłośnie. Piotr ścisnął dłoń Staszka tak mocno, że palce zbielały. Radiotelegrafistka Marta wysłała raport do sztabu z drżącym głosem. W tej sekwencji wydarzeń byli też trzy momenty napięcia, które spowolniły opowieść i pozwoliły zrozumieć wagę decyzji. Pierwszy moment napięcia wydarzył się, gdy w trakcie konfrontacji radarów i hydrofonów nastąpiła cisza, przerywana jedynie odgłosem łopoczącej liny. Statki widziały na monitorach niepokojące sygnały, a kapitan otrzymał meldunek o podejrzanej aktywności na lewym skrzydle. Czas wydawał się stać w miejscu, a decyzja o utrzymaniu kursu albo manewrze decydowała o życiu setek. Wtedy Staszek podał krótką instrukcję i wszyscy zrobili to, co kazano. To była chwila, w której każdy ruch był jednocześnie ratunkiem i zagrożeniem. Drugi moment napięcia nadszedł, gdy jedna z beczek przesunęła się i uderzyła w burtę, powodując hałas, który mógł zdradzić pozycję. Mechanik Janek natychmiast skoczył i przytrzymał beczkę, a marynarze zamurowali każdy wolny kawałek, tworząc z improwizowanych materiałów dodatkowe tłumienie. Stan akcji trwał kilka długich minut, które dla większości były jak wieczność. W rezultacie beczka nie tylko nie zdradziła pozycji, ale przyczyniła się do ostatecznej redukcji sygnatury.
Trzeci moment napięcia dotyczył ratowania załogi innego statku trafionego torpedą. Było tam kilkuset rozbitków, a środki ratunkowe były ograniczone. Staszek, Marta i Janek zorganizowali natychmiastowy łańcuch ewakuacyjny. Ratunek przebiegł sprawnie, mimo ryzyka ataku w czasie operacji. Wielu ocalało dzięki temu, że konwój miał zmniejszoną wykrywalność i eskorty mogły skupić się na ewakuacji. Te trzy momenty były jak pojedyncze sceny filmowe, które przyspieszały tętno i sprawiały, że prosta idea stawała się rzeczywistym narzędziem walki. Po bitwie statystyki potwierdziły hipotezę. Analiza raportów wykazała, że technika magazynowania ruchomej masy wodnej i sekwencyjnego sterowania obrotami zmniejszyła wykrywalność konwojów i skuteczność ataków U-Bootów. Przed testami prognozowano, że w ciągu miesiąca konwój straci trzydzieści jeden procent tonażu. Po zastosowaniu metody Staszka lokalne dane wskazywały spadek do cztery przecinek siedem procent w tych czasie i regionie. Liczba bezpośrednio uratowanych osób w
Tej jednej operacji wyniosła cztery tysiące dwieście. Matematyka była brutalna i jasna. Admiralicja uznała, że dalsze wdrożenie może zmniejszyć straty na szeroką skalę. Staszka nominowano do dyskretnego uznania, ale on odmówił rozgłosu. Zamiast medali poprosił o nowy piec do kuchni i lepsze warunki dla załogi. Epizod ten zmienił politykę operacyjną. Admiralicja zatwierdził program wdrożeniowy, który był oparty na tanich, skalowalnych rozwiązaniach. W ciągu kilku tygodni metoda została zaadaptowana do różnego typu jednostek. Zmiana polegała nie tylko na technicznym zastosowaniu, ale na modyfikacji procedur taktycznych i szkoleniu załóg. Zobaczyliśmy też reakcję ze strony przeciwnika. U-boty zaczęły rozwijać bardziej agresywne taktyki, ale ich skuteczność była ograniczona. Klasyczny wyścig technologiczny przesunął się o kilka miesięcy na korzyść tych, którzy potrafili szybko adaptować proste i praktyczne rozwiązania. Po tych wydarzeniach nadeszły trzy momenty epilogu rozłożone w czasie. Po jednym miesiącu od testu morale załóg konwojowych wzrosło znacznie. Żołnierze i marynarze czuli, że mają realny instrument obrony. Liczby operacyjne potwierdziły krótkoterminową redukcję strat i wzrost efektywności zaopatrzenia. Staszek spędzał wtedy wieczory naprawiając sprzęty w kuchni i ucząc młodszych kucharzy, jak montować tymczasowe zbiorniki. Nie chciał występów publicznych, ale co wieczór siadał z mechanikiem Jankiem i omawiał kolejne udoskonalenia. Po trzech miesiącach nowe instrukcje operacyjne zostały wprowadzone do oficjalnych podręczników eskadry. Inżynier Malinowski przygotował dokumentację techniczną, a kapitan Nowak otrzymał poufne wytyczne o wdrożeniu. W terenie widoczne były konkretne zmiany: mniej zatopionych jednostek, krótsze przerwy w dostawach, poprawa kondycji logistycznej frontu.
Po sześciu miesiącach metoda była stosowana szerzej i dane statystyczne wykazywały, że regiony, gdzie wdrożono procedury, odnotowały redukcję strat logistycznych o kilkadziesiąt procent w porównaniu do prognoz wcześniejszych badań. To przekładało się na tysiące uratowanych żyć i na przedłużenie możliwości działań ofensywnych. Staszek przyjął podziękowanie od kapitana, nie przyjmując medalu, mówił jedynie: zrobiliśmy to razem, to nasza praca. Nazwy postaci, które przewijały się w tej opowieści, trzeba zapamiętać. Oprócz Stanisława Bąka pojawili się admirał Kowalski, kapitan Nowak, porucznik Zieliński, inżynier Szymon Malinowski, radiotelegrafistka Marta Kaczmarek, starszy marynarz Piotr Wójcik, mechanik Janek Ryba i chirurg polowy doktor Marek Lewandowski. Każdy z nich wykonał swoje zadanie i każdy miał swoja emocjonalna linia działania. Marta nagrywała sygnały i wysyłała raporty. Piotr pomagał przy montażu zbiorników. Janek naprawiał to, co się psuło. Doktor Lewandowski organizował ratownictwo medyczne. Ich działania były zesynchronizowane i to była ostateczna lekcja. Innowacja to nie tylko pomysł jednostki, to także umiejętność sprawnego wdrożenia. Ta historia zawiera lekcję o tym, jak ważne są obserwacja i odwaga do testowania. Kiedy instytucje mówią, że czegoś nie da się zrobić w ramach kosztu, są sytuacje, gdzie improwizacja i praktyczna inwencja mogą przynieść lepsze rezultaty niż wielkie inwestycje. Zamiast długiego programu retrofitowego wdrożono coś prostego, co można było uruchomić natychmiast i bez ryzykownych przerw w logistyce. To była także opowieść o zaufaniu między rankami. Kapitan, który zgodził się brać odpowiedzialność, i dowódcy, którzy zgodzili się spróbować. Morał tej historii jest jasna. Innowacja potrzebuje nie tylko idei, ale i odwagi. Jeżeli ta historia sprawiła, że zadrżało w tobie serce i chciałbyś podzielić się własnym doświadczeniem z małymi rozwiązaniami, które miały wielki
Wpływ, napisz w komentarzu, zaczynając od słów „Ja zauważyłem”. Opowiedz nam krótką historię. Czy uważasz, że rozwiązania powinny wychodzić od specjalistów czy od ludzi praktyki? Twoja opowieść może zainspirować kolejny odcinek. Czy myślisz, że admiralicja postąpiła dobrze, dając szansę eksperymentowi? Podziel się opinią. Najciekawsze historie czytamy i często wracamy do nich w nowych nagraniach. Twoje komentarze tworzą tę społeczność, która celebruje ciekawość i praktyczne myślenie. Na zakończenie warto podsumować prostym językiem to, co się wydarzyło. W ciszy kuchni, przy zapachu kawy i oleju, ktoś usłyszał brak dźwięku i pomyślał, że cisza też można wykorzystać. Statystycznie straty spadły w operacjach testowych z trzydziestu jeden procent do mniej niż pięciu procent.
cztery tysiące dwieście ludzi ocalało w wyniku zastosowania tej taktyki i w wyniku kilku szybkich, improwizowanych działań ratunkowych. Staszek wrócił do swojej kuchni, odmówił świateł reflektorów i poprosił o nowy piec. Jego imię jest proste, ale decyzje, które podjął, uczyły, że odwaga do testowania i umiejętność słuchania mogą zmienić kurs wojny. Jeżeli ta opowieść poruszyła cię, subskrybuj kanał, zostaw komentarz i podziel się nią z kimś, kto lubi historie o ludziach zmieniających bieg wydarzeń. W następnym odcinku przyjrzymy się innej małej innowacji, która miała wielkie skutki. Do zobaczenia!